Jeśli jesteś na początku swojej drogi na keto, albo też już w jej trakcie, na pewno wiesz, jak ważna jest suplementacja. No chyba że nie wiesz. To tym bardziej powinnaś albo powinieneś obejrzeć ten odcinek. Powiem Wam w tym odcinku, dlaczego suplementacja jest taka ważna i podpowiem, jakie produkty ja osobiście stosuję, aby będąc na keto funkcjonowało mi się jeszcze lepiej. Sporo z Was pyta, jakie konkretnie suplementy stosować będąc na keto. Bardzo dużo tych pytań zadajecie w grupie na Facebooku, o której już nieraz wspominałem. Poniżej pod tym odcinkiem zostawiam Wam link do tej grupy. Śmiało możecie tam dołączyć, bo to, szczerze mogę powiedzieć, najlepsza w Polsce grupa w temacie keto. To prawdziwa skarbnica wiedzy. Zakładam, że większość z Was ma świadomość, że dieta ketogeniczna jest dietą eliminacyjną i to powinno być oczywiste, bo przecież zmieniając styl odżywiania z tego zwyczajnego, kiedy pochłaniamy dziennie ogromne ilości węglowodanów, na styl odżywiania, w którym właśnie w bardzo dużym stopniu ograniczamy węgle, musimy wyeliminować sporo produktów, które właśnie te węglowodany zawierają. Ale nie tylko, bo w wielu produktach dostarczamy też inne mikroskładniki, które dostarczamy do naszego organizmu razem właśnie z pożywieniem. A jak wspomniałem wcześniej, na keto eliminujemy sporo produktów, warzyw, owoców, produktów zbożowych. No i co wtedy? Po pierwsze, na początku nasz organizm odczuwa odstawienie cukrów, a później, oczywiście, jeżeli nasza dieta nie jest odpowiednio zbilansowana, albo my sami nie potrafimy jeszcze dokładnie komponować dobrze zbilansowanych posiłków, możemy odczuwać niedobory innych składników i tu w dużej mierze musimy powiedzieć właśnie o witaminach i minerałach. I co wtedy? Wtedy właśnie możemy odczuwać sporo skutków ubocznych przejścia na keto. Chociaż pamiętajcie, że nie u każdego musi być to regułą. Jednak prawda jest chyba taka, że w przypadku, myślę, dziewięćdziesięciu pięciu procent każdego, kto decyduje się na keto, któryś z tych objawów, objawów finalnie dopada. Ja zresztą o y, objawach wejścia w ketozę nagrałem odcinek, który znajdziecie tutaj w górnym rogu. Możecie go obejrzeć. Też ciekawa garść przydatnych informacji. Ale w skrócie.
Mówię tu o głównie ketogrypie, ale też o osłabieniu, bólach głowy, czy ogólnym zmęczeniu albo odwodnieniu organizmu. No i w takiej sytuacji zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje i skąd biorą się właściwie te nieprzyjemne objawy? A przede wszystkim, jeżeli już nas dopadną, zadajemy sobie pewnie pytanie, jak im zapobiec? Ano słuchajcie, zmiana paliwa energetycznego z glukozy na tłuszcze skutkuje zdecydowanie mniejszym wytwarzaniem insuliny. Efektem tego jest to, że w tej sytuacji nerki zaczynają intensywniej pracować nad usuwaniem sodu z organizmu człowieka. A proces ten może doprowadzić do zaburzenia równowagi elektrolitycznej i z czasem może właśnie objawić się jako ketogrypa węglowodanowa, znana również jako ketogrypa, keto flu, albo też mogą pojawić się inne z wymienionych wcześniej objawów. Drastyczne ograniczenie węglowodanów na diecie ketogenicznej albo low carb powoduje, że elektrolity w naszym organizmie, można powiedzieć, zachowują się, zaczynają zachowywać się trochę inaczej. A z kolei elektrolity są niezbędne dla funkcji komórkowych i narządowych naszego organizmu. No i tutaj z pomocą e, mogą nam przyjść właśnie elektrolity, które możemy dostarczyć zewnętrznie. Mi zawsze z pomocą przychodziły, no i do tej pory przychodzą, elektrolity od BeKeto. Taki zestaw. Zapewniam Was, że ten zestaw jest naprawdę skutecznym uzupełniaczem elektrolitów, zwalczającym objawy między innymi ketogrypy, takie jak zmęczenie, bóle głowy, bóle mięśni, ogólne rozdrażnienie albo na przykład trudności z koncentracją. Ten zestaw zawiera aż dziewięćdziesiąt kapsułek w tym opakowaniu, więc tak naprawdę na dłuższą chwilę na pewno Wam wystarczą. Mi przynajmniej wystarczają. Wiecie, co jest jeszcze dodatkowo bardzo dużym plusem dla mnie tego zestawu? Ano właśnie to, że jest to zestaw. Ja kiedyś bawiłem się w kupowanie oddzielnie cytrynianu magnezu, potasu, wapnia i innych witamin, a tu wszystkie niezbędne składniki mam w jednej tabletce i nie muszę łykać codziennie całej garści tabletek, e, bawić się w otwieranie ich, kompletowanie i tak dalej. To jest dla mnie naprawdę bardzo wygodne. Tutaj możecie zobaczyć skład tych tabletek. Jak zauważycie, Bez wątpienia dostarczą nam dziennie naprawdę porządną i dobrą dawkę niezbędnych składników, których nasz organizm potrzebuje, jeśli faktycznie będziemy borykać się z objawami ketogrypy albo po prostu e, chcemy tych objawów, skutków ubocznych wejścia w ketozę uniknąć. Będąc w temacie tych elektrolitów od BeKeto, mogę tu spokojnie wymienić jeszcze kilka bardzo skutecznych działań właśnie tych kapsułek. E, muszę na pewno powiedzieć, że te elektrolity są świetnym wsparciem w takiej ogólnej regeneracji organizmu po wysiłku fizycznym, czyli powiedzmy no po treningu, tak? E, kolejnym plusem podczas ich stosowania jest to, że one naprawdę poprawiają jakość snu. Zażycie na przykład dwóch kapsułek przed snem uzupełni w naszym organizmie niezbędne minerały, a my w tym czasie będziemy odpoczywać i na, na pewno e, ta jakość naszego snu się poprawi. Elektrolity te wspomagają też układ nerwowy, obniżają ciśnienie krwi i, co bardzo ważne, nawadniają nasz organizm. One wspomagają też układ sercowo-naczyniowy, regenerację mięśni, co jest też ważne po treningu. No i po treningu też zdecydowanie redukują zakwasy. Podsumowując, ten zestaw jest w moim mniemaniu, i mówię to z własnego doświadczenia, naprawdę dobrym wyborem, jeśli jesteśmy w trakcie ketoadaptacji na przykład i rano potrzebujemy porządnej dawki energii, a z drugiej strony wieczorem przed pójściem spać właśnie dla lepszego snu. Wachlarz jest szeroki, możemy przyjmować rano, wieczorem. Słuchajcie, możemy też przyjmować je po treningu, właśnie w tym celu, żeby uzupełnić niedobory elektrolitów. W przypadku tych, słuchajcie, elektrolitów jest też świetny patent, e, ponieważ no, z racji tego, że są to kapsułki, możemy taką kapsułkę sobie, wiecie, otworzyć, wysypać jej zawartość do wody albo naszego ulubionego napoju bez cukru, oczywiście bez cukru, i traktować jako napój na przykład podczas treningu, co też świetnie wpłynie na nasz organizm. Będąc w temacie elektrolitów, ja muszę wspomnieć o jeszcze jednym produkcie, który stosuję i bardzo chwalę sobie jego efekty. Kupuję go też w BeKeto.
I personalnie naprawdę bardzo mocno mogę Wam go polecić. Jest naprawdę niesamowicie skuteczny, jeżeli jesteście na diecie ketogenicznej w celu pozbycia się zbędnych kilogramów i pozbycia się nadmiaru tkanki tłuszczowej. To Keto Burn, czyli fat burner, spalacz tłuszczu. W tym opakowaniu też mamy dziewięćdziesiąt kapsułek, więc podobnie jak w przypadku elektrolitów jest to dość wydajny zestaw. Tutaj możecie zobaczyć, e, jaki dokładnie skład ma ten zestaw i e, te suplementy. Jak widzicie, nic do zarzucenia nie ma. Zresztą jak zawsze w przypadku tutaj produktów od BeKeto, myślę, że skład jak najbardziej w porządku. Jeżeli nigdy nie stosowaliście tego typu suplementu, to ja już Wam tłumaczę, jakie on ma działanie. Zestaw składników, które są zawarte w tych tabletkach, bardzo skutecznie wspomaga utratę wagi i przyspiesza spalanie tłuszczu. Dzieje się tak w szczególności najbardziej skuteczny ten produkt jest podczas treningu. Ten spalacz tłuszczu pobudza metabolizm i dodaje naprawdę bardzo dużo energii. Uwierzcie mi, naprawdę bardzo mocno <laughs> dodaje energii, a power po nim jest naprawdę mocny. Serio, naprawdę porządna dawka, kopniak energii. Ten spalacz tłuszczu pomaga utrzymać zdrowy poziom cukru we krwi, a to dzieje się dzięki między innymi takim składnikom jak ekstrakt z zielonej kawy i ocet jabłkowy. Ja też w odcinku o powrocie do ketozy mówiłem o occie jabłkowym jako suplemencie, który pomaga w powrocie do ketozy, ponieważ reguluje nam poziom e, cukru właśnie w organizmie. Swego czasu ja też bardzo długo piłem olej jabłkowy, przepraszam, ocet jabłkowy codziennie rano na czczo. Jako wielki plus tego suplementu ja mogę też wymienić to, że zwiększa bardzo uczucie sytości, dzięki czemu możemy kontrolować swój apetyt i nie podjadać. I tu też uwierzcie mi, że faktycznie tak to działa. Macie uczucie pełnego żołądka, mimo iż wasz ostatni posiłek był już jakiś czas temu, a kolejny planujecie jeszcze później. Serio, po zażyciu tej kapsułki nie myślicie wtedy o jedzeniu, bo wasz żołądek po prostu nie dopomina się o ten kolejny posiłek.
To działanie właśnie z tą poprawą uczucia sytości może być bardzo przydatne na przykład wtedy, kiedy jesteście na deficycie kalorycznym. Bo wiadomo, nie, nie chce Wam się wtedy tak jeść, więc pomaga to Wam to, ten, ten deficyt kaloryczny. Ale jak wiadomo, deficyt kaloryczny to już po ketoadaptacji. Na pewno dla osób, które chcą poprawić wygląd swojego ciała, ważne będzie to, że stosowanie tego spalacza zapobiega odkładaniu się tkanki tłuszczowej i wspomaga rekompozycję sylwetki, a dodatkowo przy regularnej aktywności fizycznej wspomaga budowanie masy mięśniowej i wydajność naszego organizmu. Możecie stosować ten spalacz tłuszczu wedle Waszych osobistych preferencji. Można na przykład wypić jedną taką kapsułkę rano na pusty żołądek, po to, żeby dostać takiego konkretnego porannego kopa energii, albo na przykład wypić jedną kapsułkę przed treningiem. I ja też tu w tym przypadku z doświadczenia wiem, że kiedy pojawia się taki mocny brak energii i chęci do pójścia na trening, zażycie tego suplementu skutecznie wspomoże nas w zrobieniu tego właśnie treningu i na pewno wzmocni nasze możliwości już podczas samych ćwiczeń. Jeśli jednak macie na przykład problem z ciągłą chęcią podjadania, wiecie, jakieś snaki, przekąski i tak dalej, wiem, że sporo osób przy deficycie czy przy chęci schudnięcia tak ma, e, można spokojnie zastosować ten suplement w ciągu dnia w celu zmniejszenia właśnie apetytu i ograniczenia ilości jedzenia. I tu też, wierzcie mi, to naprawdę działa. Po zażyciu jednej tabletki poważnie przechodzi mi chęć na jedzenie po upływie kilkunastu minut. Już wiecie, czym ja wspomagam się, będąc na diecie ketogenicznej, jeżeli chodzi o suplementację na przykład elektrolitów. W pełni muszę powiedzieć, że te produkty mogę Wam polecić, bo zarówno ich skład, jak i działanie według mnie jest na medal. Jeżeli chcielibyście zakupić któryś z tych produktów, to tutaj poniżej pod odcinkiem zostawię Wam link bezpośrednio do sklepu BeKeto. A jeśli macie jakieś pytania dotyczące tych suplementów, śmiało piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie też o kciuku w górę i wciśnięciu czerwonego przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.